Witam wiceburmistrza Michała Marońskiego, witam kuratora przeglądu fotograficznego Daniela Piwowarczyka i naszego gościa Zbigniewa Furmana.
Pani dyrektor zechciała powiedzieć, że Zdzisław Beksiński był zwariowany. Opowiem Państwu dykteryjkę. Mianowicie mój tata świętej pamięci, ja dzwonię do niego, był artystą. Dzwonię do niego i mówię: tata, ja jestem wariat. A mój ojciec, kamienny głos, mówi: słuchaj, a czy ty jesteś artystą? Ja mówię, wiesz, tata, bywam. No widzisz, to ty powinieneś być wariat, bo normalni pracują na poczcie. Miał rację. Zdzisław Beksiński, no jest to święty graal polskiej fotografii. A trzeba jedną rzecz powiedzieć i tutaj zrozumieją mnie moi koledzy artyści zrzeszeni w Związku Polskich Artystów Fotografików, do których przez parę lat należał Zdzisław Beksiński. Coś niezwykłego, żeby artysta, który wystrzelił swoją oryginalnością w sposób niezwykły, taki, że po 50-60 latach jesteśmy pełni zachwytu do jego nowatorskich prac. Więcej Państwu powiem, czasami moi studenci przychodzą, pokazują prace, no, które są niejako nieświadome, bo oni nie oglądają. Nie chce im się jeszcze tak głębiej sięgać. Naśladują Beksińskiego nieświadomie i myślą, że odkryli Bóg wie co. Także to był artysta niezwykły i w pewnego dnia stwierdził, że już przestaje fotografować. To jest niezwykłe, że człowiek, który, czyli on to robił z taką świadomością twórczą, a któregoś dnia powiedział: ja już nic więcej nowego nie pokażę. To straszne było, ale może dlatego urosła legenda.
Ja chciałbym jeszcze trochę prywatny. Chciałbym podziękować serdecznie panu Jarkowi Serafinowi z Muzeum Historycznego w Sanoku za możliwość ekspozycji tej wystawy i za współpracę i pomoc przy organizacji. Także nie, miał dzisiaj być, nie mógł dotrzeć z powodów osobistych, ale dziękuję bardzo.
Ale bardzo chciałbym podziękować Danielowi, bo tak naprawdę on w tym roku trzyma nad tym pieczę. Cieszę się, że to tak wszystko zagrało, no i myślę, że w kolejnych latach będzie poprzeczka, chociaż ta poprzeczka w tym roku została zawieszona bardzo wysoko, to nie wiem, co będzie w przyszłym roku.
Szanowni Państwo, jestem niezwykle wzruszony. Zostałem zaproszony tutaj do Buska Zdroju na właściwie trzy odsłony. Po pierwsze, i to jest coś niezwykłego, na otwarcie wystawy Zdzisława Beksińskiego, wielkiego polskiego fotografa, który właściwie w ciągu niecałej dekady zaznaczył swoją wielką obecność w świecie polskiej fotografii na następne dziesięciolecia. Fantastyczna wystawa. Niezwykle, niezwykle gratuluję organizatorom z Buska, którzy byli w stanie ściągnąć do Buska z Muzeum Beksińskiego w Sanoku tak wspaniałą wystawę. Zapraszam Państwa, to jest wielkie wydarzenie, naprawdę należy to zobaczyć. Dziękuję bardzo.